Kacper, przede wszystkim jak twój stan zdrowia po tym upadku w pierwszym wyścigu i jak do niego doszło? To był twój błąd czy jakaś nierówność na torze?
Nie no, uznaję to jako mój błąd, natomiast to też y, tak się niefortunnie złożyło, że ja dosyć y, agresywnie wjechałem w ten łuk, a jednocześnie Piotrka postawiło trochę w poprzek na tym łuku i starałem się to ratować w jak, jakiśkolwiek sposób i y, wydaje mi się, że udało się.
Trudne to były zawody dla naszej drużyny, dla ciebie również, bo raz wygrałeś wyścig, raz przyjechałeś ostatni. Z czego wynikały te wahania?
Nie wiem, y, nie chcę, nie chcę na gorąco tutaj oceniać, na pewno jest to coś, co y, jest do poprawy. Mm, ciężko stwierdzić, no nie, nie chcę, nie chcę o tym powiedzmy jakby mówić głośno.
A możemy coś powiedzieć o przygotowaniu toru, o tym, że była na nim wcześniej plandeka? Czy to miało jakiś wpływ na wasze przygotowania do tego spotkania? Fakt, że to spotkanie zostało w ogóle przełożone z późnej pory dwudziestej trzydzieści na, na dzisiaj, na właściwie południe, to, to miało jakieś znaczenie na waszą dyspozycję dzisiejszą?
Nie wydaje mi się. Na pewno jeżeli chodzi o warunki, to zdecydowanie były dzisiaj lepsze niż byłyby wczoraj wieczorem, także to zdecydowanie na plus. Natomiast no cóż, no jest to początek sezonu i powiedzmy gdzieś tam jeszcze trzeba to te wszystkie rzeczy poukładać i, i coś załapać, aby być mocnym, pewnym, pewnym siebie na torze. Także no na ten moment powiedzmy staramy się ile się da, natomiast wyszło jak wyszło i no i tyle, no.
Był taki jeden wyścig w tym spotkaniu, gdzie razem z Piotrkiem Pawlickim jechaliście podwójnie, no ale za wami był piekielnie szybki Michael Jepsen Jensen. I właśnie, czy w tym biegu udało się zrobić coś więcej, żeby wygrać ten bieg drużynowo, czy po prostu Duńczyk był dzisiaj nie do zatrzymania od pewnej fazy meczu?
No nie no, ja dwa razy z nim prowadziłem i dwa razy straciłem tą pozycję i jakby yy, w ogóle nie, nie nawiązałem tutaj jakby żadnej walki na, yy, na szprycę się już później nie łapałem po połowie łuku, także yy, prędkości u mnie dzisiaj, jeżeli chodzi porównu, porównywalnie, porównując się do, do, do niego, to brakowało zdecydowanie.
To tak już, Kacper, na koniec, jako kapitan zespołu, co byś powiedział częstochowskim kibicom ku pokrzepieniu serc jednak?
No co, no pierwsze koty za płoty, także nie ma co się stresować, nie ma co się dołować i cały sezon przed nami. Wiadomo, że łatwych meczy nigdy nie ma i nigdy nie będzie, także na pewno wierzę w to, że im dalej w sezon, tym będziemy budowali tą swoją pozycję, zwłaszcza tutaj u siebie na torze i I na pewno z ubiegiem czasu i z, z upływem, z upływem tego czasu i z upływem naszej, naszej ciężkiej pracy, którą tu wykonujemy, to musi wydać, także walczymy.
Panie trenerze, no nie tak wyobrażaliśmy sobie ten pierwszy mecz, tą inaugurację sezonu. W czym tkwił największy problem naszej drużyny w tym spotkaniu? Czy już trener to zdiagnozował, czy to za wcześnie tak na gorąco?
No, myślę, że to nie trzeba być fachowcem, żeby, żeby widzieć, że pierwsza faza zawodów, nie tylko dzisiejsza, ale w ogóle w sparingach ostatnich, że, że no bardzo źle startujemy, gdzieś szukamy tych ustawień, dopiero w drugiej połowie zaczynamy jechać. No i skrzętnie to Grudziądz wykorzystał.
No właśnie, z czego to wynika, że te początki są takie trudne? No bo sparingi pokazywały jedno, wiadomo, mówi się, że to tylko sparingi, że zawodnicy testują i tak dalej. No i niestety okazało się, że to pokazało obraz naszej drużyny i tak jak trener wspomniał, ten początek przespany. Z czego to wynika?
No jest mi tak trudno to powiedzieć, z czego to wynika. Myślę, że, że no gdzieś nie wyciągamy dobrych wniosków i dopiero w trakcie zawodów kolejne korekty powodują to, że zaczynamy z tego startu jechać. Nie wiem, co mogę powiedzieć. No po prostu dużo pracy nas czeka, przede wszystkim nad startami, bo, bo no to wiadomo, że na tym, na tym, na każdym poziomie rozgrywkowym jest to, jest to kluczowa sprawa.
Panie trenerze, Jason Doyle widać, że świetnie zaprezentował się w dzisiejszym spotkaniu. Ma trener nadzieję, że to będzie taki lider z krwi i kości we wszystkich spotkaniach, nie tylko na częstochowskim torze?
No oczywiście, że tak, no bo, bo gdzieś tam jeśli ci liderzy nie będą nam punktowali, to naprawdę będzie strasznie ciężko. Jason od początku wygląda równo i dobrze we wszystkich zawodach, więc myślę, że tutaj jakichś większych obaw nie powinno być, tylko musimy całą resztą gdzieś dołączyć.
No właśnie, a propos tej reszty, Kacper Woryna takie wahania, raz wygrał wyścig, raz był ostatni. Piotrek Pawlicki dosyć równo, całe zawody. Mads Hansen, no średnio, trener go zmieniał, trener walczył o, o wynik, tak samo Wiktor Lampart. Czy to głównie na nich trzeba się skupić, czy cały zespół musi ciężką pracę włożyć jeszcze przed kolejnymi spotkaniami?
No myślę dzisiaj, że oprócz Jasona to nikt nie jest zadowolony z wyniku, więc no, cała drużyna musi włączyć, yy, przyłożyć się bardziej lub poszukać czegoś bardziej, bo, bo mówię, no, wyglądamy źle na tym starcie i to jest bardzo niepokojące. Myślę, że formacja juniorska to trochę też tam gdzieś napinki trochę, bo mówię, potencjał jest. Potrzebne może trochę jazdy, teraz się zaczną jakieś eliminacje, to, to, to myślę, że, że też im pomoże. Sprzętu dużo jest, trochę może też przekombinowane, także no, no będziemy walczyć.
Czyli wchodzimy w sezon, nabieramy tego doświadczenia sezonowego, że tak powiem, i walczymy dalej.
No walczymy dalej, no falstart ogromny, ale no mówię, tego już nie, nie zrobimy, nie naprawimy, więc y, trzeba patrzeć do przodu i skupiać się na kolejnych meczach.